O tym, co ważne, mówimy wprost, dlatego dzisiaj z ogromną dumą przekazuję, że otrzymaliśmy tytuł Top Employer 2022. To wyróżnienie to dla nas dowód na to, że Nationale-Nederlanden znalazło się w gronie organizacji, które tworzą inspirujące i angażujące miejsce pracy.
Widzimy mnóstwo pozytywnych efektów, które uzyskaliśmy dzięki współpracy w naszym programie transformacji cyfrowej. Mimo pracy hybrydowej, praca zwinna i współpraca pozwoliła nam na osiągnięcie efektów, które nie byłyby możliwe w innym trybie. Jesteśmy z Was bardzo dumni. Niech nagroda Top Employer będzie dla nas zachętą do dalszej pracy i współpracy razem.
To nie jest nasza pierwsza nagroda Top Employer, ale w tym roku cieszy nas ona szczególnie. Dlaczego? Dlatego, że naprawdę za nami bardzo intensywny czas i sporo się dzieje. Jesteśmy w rozpędzonej transformacji zwinnej, budujemy zwinną kulturę pracy. Do tego ostatnio weszliśmy w proces intensywny zresztą integracji z firmą MetLife. Ta nagroda to jest wspólna nagroda dla wszystkich zespołów, dlatego cieszmy się nią razem.